Czy wiecie, jaki dzisiaj mamy dzień? Tak czy nie?
Tłusty czwartek.
A co się robi w tłusty czwartek?
E, e, jedz.
Je się. A co się je takiego specjalnego w tłusty czwartek?
E, e, pączki. Tłusty czwa- czwartek jemy o wiele, wiele więcej po- pączków niż zawsze. Tłusty czwartek nie jemy, tylko pączki jemy i faworki, oponki i małe pączusie.
Z czym najlepiej wam smakują pączki? Albo z czym można robić pączki w ogóle?
Ja lubię czekoladą.
Czekoladą.
A ja lubię z marmoladą.
Marmoladą. A co na pączkach może być?
Cukier puder.
Na przykład, co jeszcze?
Lukier.
Lukier.
Truskawka.
Może być.
Puder.
Może.
Jagoda. Cukrem pudlem.
Albo.
Ja też lubię cukrem pudłem.
Czy wolicie pączki takie ze sklepu, czy takie jak się zrobi w domu? Kto mi powie?
Ze sklepu. Ze sklepu.
Ty też wolisz ze sklepu, a kto woli takie, które zrobi mama albo tata, albo babcia?
Z domu.
Wolisz z domu? A robiłaś kiedyś pączki w domu?
Nie. Ja robiłam z mamą pączki takie. Ja nie.
Takie? I w domu? A co wkładałeś do środka tych pączków?
Lemoniadę.
Moja mama i, i babcia dzisiaj pieką pączki i tata dzisiaj poszedł po takie pączki ze śmietaną.
Ile potraficie zjeść pączków? Ile byś zjadł pączków?
Dziesięć.
Dziesięć byś zjadła? Taka malutka?
Jedenaście.
Oj, chyba przesadzacie trochę, co?
Sto. Dwanaście chcę być duża.
Chcesz być duża, ale to pączki ci nie pomogą.
Trzy.
Trzy zjesz aż? A ty?
A ja cztery.
Cztery naraz? A chłopaki ile bym potrafią zjeść pączków?
Pięć. A ja,
Tomek, ile byś zjadł pączków?
a ja chyba pięć.
Myślisz, żebyś zmieścił aż tyle?
Wow, byłem wystarczy.
Czy codziennie można jeść dużo pączków, czy tylko w tłusty czwartek?
Tylko w tłusty czwartek. Nie.
Bo co wtedy się robi? I co jeszcze?
Jest się gruby.
I coś jeszcze się dzieje wtedy? A co się dzieje z zębami wtedy?
Wypadają. I jest się nie... I komuś jest niedobrze. I są zęby ta- czarne.
Jeść nam się chce, więc idźcie razem z nami. Jeść nam się chce. Kapie nam brud, miało lodów wybród. Gdzie jest ten chłód? Jeden smętny lód. Jeść nam się chce, więc idźcie razem z nami. Jeść.